Cześć, witaj, cześć, witajcie w moim piątym odcinku Pati gra w M S P. Dzisiaj jestem z e, Patrycją. Halo? Patro?
Patrycja.
I jest też Julia.
Jestem.
Hej.
Dzisiaj nagramy odcinek, e, jak kupić, gdzie, gdzie i za ile i jak kupić unikaty. E, więc po pierwsze wchodzimy w motywy. Czekajcie, bo do mnie koleżanka dzwoni. Coś zrobię. Nie, dobra, nie będę odbierała. Więc wchodzicie w motywy. Macie te podwó- jak macie tą pojedynczą strzałeczkę, to bierzecie tą podwójną i tak dwa razy to pod, na tą podwójną i klikacie w ostatni motyw i bierzecie tą podwójną strzałeczkę i przeglądacie sobie po kolei tą pojedynczą strzałeczką i macie unikaty. Yy, tam bardzo dużo, dużo unikatów kupiłam, chyba pięć unikatów, ale dwa unikaty chyba oddałam, a chyba trzy.
Ja kupiłam sobie jeden unikat.
Tak, bo ja, ja wam pragnę powiedzieć, że te unikaty kosztują gdzieś około od pięciuset do trzystu, gdzieś tak, od trzystu pięćdziesięciu, od trzystu do sześciuset.
Ja mam, ja mam jeden unikat.
Gdzieś tak.
I od dwóch diamentów do dziesięciu.
No. Jest też, jest też taki gorset, taki, który ja mam. Są kolczyki fajne, jest czapka. Jest bardzo dużo unikatów, e, których możecie zakupić. E, jest też taki motyw, e, klikacie w motywy, e, szukacie takiego motywu, zaraz wam powiem tytuł. Zaraz tylko poszukam. On się nazywa motyw... Gdzież on jest? Motyw? On się nazywa motyw M S P Retro Race. E, pragnę wam powiedzieć, że ten motyw to jest e, do bani, bo, bo nie można w nim kupić e, unikatów, bo tam nie ma. A jak wchodzicie w pierwszą stronę, to prawie wszystko jest e, V I P. E, na przykład jest kolczyki, włosy, sukienka, buty, e, torebka. E, na przykład są za diamenty sukienka ładna. A ty jak najpierw klikacie w pierwszym e, na ten e, strój cały, to nie możecie go kupić niestety, bo on już nie jest w sklepie. Nie możecie go kup- zakupić.
I też serduszka na nogę.
Serduszka na nogę nie można kupić w tym, nie można kupić w ogóle, e, bo on jest e, nieważny. Już nieważne są w ogóle te, e, nieważne są te e, syrenki.
Ale kto ma, no to yy,
Nie można nawet tej sukienki kupić. Nie można. Takiej fajnej.
A ja bym chciała mieć serduszko na nogę. Czemu oni usunęli?
No jak zmieniacie właśnie te kolory, to y, tego. Jak klikacie w koszyk i zmieniacie sobie w tym koszyku te y, kolory, to wam, y, jak macie postać, to wam się nie zmienia. Ale fajne są te buciki. Jakie fajne. No.
Ja bym chciała na przykład coś dostać z listy, bo ja mam strasznie dużo rzeczy, a mi pod, jak mi ktoś coś kupi, to ja zaraz dodaję do listy.
Dobra, ja już kończę. Więc myślę, że wam się spodobał odcinek. E, Sposób jest e, zawsze dobry. E, Nawet jeśli będziecie mieli gdzieś tak około czterystu stakoni, gdzieś pięćset, to możecie zakupić te unikaty. E, Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Cześć!